No, trudne zadanie jest to dla kogoś, kto nie ma o tym pojęcia. Dla nas jest to, powiedzmy, raczej wyważona sprawa, ponieważ robimy takie rzeczy nawet na co dzień. Wieszamy banery różnych gabarytów, wielkości, z różnymi urządzeniami, czy to metodami alpinistycznymi, czy za pomocą dźwigów, więc myślę, że damy radę. Flaga będzie wisiała na mniej więcej wysokości 32. Wysokość flagi to jest jakieś 26 metrów na 6,60.
Rozpoczony łażę w jakiejś takiej żółtej kurtce. Jesteś dziwny? Wydaje ci się, że to tak. Dlaczego? Ile? Ale metrów wieży ratuszowej?
Bardzo się cieszę, że taka inicjatywa jest, bo powinniśmy się cieszyć z naszych barw narodowych i powinniśmy być dumni z Polski. Więc jestem bardzo zadowolony, że będzie wywieszona.
Duża, podoba mi się, tak. Ładnie uczczony Dzień Flagi.
Mnie się bardzo, specjalnie dzisiaj dlatego przyjechałyśmy tutaj, żeby to wszystko w ogóle zobaczyć, jak to wygląda.
Czyli pomysł udany.
Zarąbisty. <laughs> Super, naprawdę super akcja. No, coś takiego mi się podoba, niech ludzie po prostu wszystko wiedzą, że coś takiego, w ogóle święto takie istnieje, a nie przerywnik między świętami.
Dobry pomysł na promowanie tego wszystkiego, bo ludzie powoli zaczynają odchodzić od takich tradycji narodowych i to będzie dobre do tego, żeby ich ściągnąć i zachęcić do tego, że coś takiego istnieje i warto w to wierzyć i to robić.
I tam Państwo zaraz no, okej, dobra, już 14, a czy nie państwo nasz kraj w ogóle?